Miód to przysmak każdego łasucha. Nadaje niepowtarzalny smak wielu potrawom i napojom.
Miody tegoroczne z mojej własnej pasieki, poczynając od wiosny rzepakowy, akacjowy, wielokwiatowy, lipowy, gryczany, nektarowo-spadziowy, leśny. W tym roku było różnie z miodami. Krótko nektarowała akacja, krótko lipa, także tych miodów za dużo nie ma, no ale troszeczkę zawsze jest.
Za nami pierwsze Bełchatowskie Święto Miodu. Organizacją pszczelarskiego święta zajął się powiat bełchatowski.
To, że pszczoły przyniosą najlepszy, jakim był w okolicy miód, to wiadomo. Pszczoła po prostu bierze, jest filtrem i jak zbiera nektar, przyjmując do siebie, ona filtruje to, co niedobre, to odrzuca, to, co dobre, wnosi do ula. Ale później zadanie pszczelarza, żeby tego nie popsuć. Dobrze odwirować, schować do ciemnego pomieszczenia, żeby czekało spokojnie na klienta. Najlepiej jeszcze od razu, że po zbiorze, żeby pszczelarz nalał to do słoika. Wtedy ten miód, te wszystkie walory, które pszczoła przyniosła do ula, ma, bo każde podgrzewanie, każde działanie właśnie takie człowieka rozpuszczające powoduje to, że miód troszeczkę traci. Dlatego im szybciej nalejemy bezpośrednio po zbiorze do słoika, zamkniemy, to ten cały bukiet, to całe dobro, flawonoidy, które są też terpeny w miodzie, bardzo potrzebne, konieczne, to wszystko jest. To jest właśnie ul pokazowy z pszczołami, bo jak widać pełno dzieci chce zobaczyć, żeby wiedziały skąd, kto nosi ten miód. Jedna pszczoła przynosi łyżkę od herbaty przez całe życie miodu. Także ileż one musiały się narobić, żeby tyle miodu właśnie przynieść. To jest niesamowita praca, ale pszczoły to nie tylko miód. Pszczoły to zapylanie. My jako pszczelarze wynagrodzeniem póki co dla nas jest miód za ich pracę, ale społeczeństwo ma ogromny pożytek z pszczelarzy, z pszczół, zapylanie. Bez pszczół nie byłoby owoców, nie byłoby jabłek, truskawek, malin. To wszystko mamy dzięki pszczołom.
Osoby, które pojawiły się na placu Narutowicza, miały okazję obejrzeć akcesoria, które na co dzień wykorzystywane są do pozyskiwania miodu. Można było także degustować napój bogów oraz obejrzeć kiermasz rękodzieła ludowego.
To są już takie generalnie resztki posezonowe, bo w sezonie człowiek jeździ na plenery rzeźbiarskie i generalnie tam się rzeźbi, a te małe rzeczy to przez zimę. A jestem tutaj na zaproszenie pana Węcla. Po prostu zaprosił mnie tu, żebym się wystawił, pokazał, co robię. Takiego misia można wykonać w 2 godziny czasu, bo to jest rzeźbione piłą spalinową. Tylko i wyłącznie.
2 godziny wydaje się mało, ale trzeba mieć niebywałe umiejętności.
No, zgadzam się z tym. Trzeba mieć umiejętności, aczkolwiek są dużo lepsi mistrzowie piły.
Na koniec warto dodać, że miód ma właściwości zdrowotne, reguluje czynności trawienne żołądka, łagodzi dolegliwości układu pokarmowego, choroby wrzodowe, zapalenie jelit i inne dolegliwości.